Traktory opanowują Brukselę, przekształcając miasto w arenę protestu. W tle dźwięk klaksonów i starcia z policją to obraz rolników stawiających czoła polityce Unii Europejskiej. Czy to zapowiedź nowej ery w europejskiej polityce rolniczej? W Brukseli rozgrywa się dramatyczny protest rolników, którzy zjechali do serca Europy, wyrażając swoje niezadowolenie z obecnej polityki Unii Europejskiej. Około 1000 traktorów zablokowało ulice stolicy Belgii, a na ulicach doszło do starć z siłami porządkowymi. Demonstracja, wzmocniona dźwiękami klaksonów, momentami przeradza się w bezpośrednie konfrontacje z policją, gdzie rolnicy używają petard, jajek, a nawet pomarańcz jako pocisków. Mimo deszczowego dnia, który uniemożliwia podpalanie barykad z opon i słomy przywiezionych na miejsce protestu, atmosfera w mieście jest napięta. Echo policyjnych syren rozbrzmiewa pośród ulic. Największe zgromadzenie ma miejsce w okolicach Ronda Schumana, gdzie znajdują się kluczowe instytucje Unii Europejskiej, takie jak Komisja Europejska i Rada Unii Europejskiej. Tymczasem w budynku Rady trwają dyskusje na temat nowych propozycji mających na celu poprawę warunków dla rolników, w tym zwolnienia z niektórych norm środowiskowych. Protestujący domagają się gwarancji godziwych dochodów, podkreślając potrzebę odejścia od polityki wolnego handlu i deregulacji rynku. Mimo iż Komisja Europejska zaproponowała pewne ulgi, jak wstrzymanie określonych przepisów ochrony środowiska, rolnicy uważają te działania za niewystarczające, wskazując, że nie odpowiadają one ich priorytetowi, jakim jest ustalanie uczciwych cen za produkty. Sytuacja jest napięta, a rolnicy wyrażają swoje frustracje, podkreślając, że dopóki nie zobaczą konkretnych działań, szczególnie w kontekście porozumienia UE-Mercosur, nie zamierzają ustępować. Protesty te są częścią większego ruchu w całej Europie, gdzie rolnicy od tygodni domagają się uwagi na swoje problemy, od niskich cen w supermarketach, przez import zagranicznych produktów rolnych szkodzących lokalnym producentom, po surowe regulacje Unii Europejskiej dotyczące ochrony środowiska i ograniczenia importu produktów z Ukrainy.